Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, witam Was bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel kochany. Na początek może chciałem Wam powiedzieć taką bardzo ważną rzecz. Teraz właśnie modliłem się na różańcu. Ołtarzyk. Maryjo, Królowo Polski, módl się za nami. I miałem taką refleksję w sercu, zaraz powiem o niej, ale na początek chciałbym powiedzieć wszystkim tym, którzy może tutaj są z Białegostoku albo z okolic i bywają w Białymstoku, mm, mają problemy na przykład z alkoholem, z narkotykami, yy, borykają się z jakimiś trudnościami, że zawsze jestem do waszej dyspozycji, jak jesteście w Białymstoku, możecie do mnie napisać na Facebooku Adam Żak. Chętnie się spotkam. Nie uciekajcie w alkohol, nie uciekajcie w narkotyki, bo to naprawdę nie jest żadne rozwiązanie. To tylko się kumulują się wasze problemy, wasze jakieś różnego rodzaju depresje, lęki, nerwowość jakaś później wzrasta, nadpobudliwość, nadwrażliwość na wszystko, nerwy. Po co to wszystko potrzebne jest, kochani? Także naprawdę jestem do waszej dyspozycji. Sam to przerabiałem, sam jestem alkoholikiem trzeźwiejącym, który naprawdę w życiu naprawdę wiele lat pił. Wiadomo, z przerwami jakimiś tam, tak, ale mówię o całym życiu, jakby nie. E, trzeźwieję teraz każdego dnia, staram się być trzeźwy, modlić się na różańcu, chodzę na adorację. Naprawdę, jeśli masz jakąś chęć spotkać się, pogadać, pochodzić, pospacerować, pomodlić się razem na przykład, porozmawiać sobie, wymienić się jakimiś doświadczeniami. Także ja chętny jestem, naprawdę. Nie uciekaj w alkohol, nie uciekaj, bo to żadna ucieczka. Naprawdę, wszystko się sypie później, jak człowiek pije, wszystko się sypie, wszystko człowiek sprzedaje na alkohol. Ja jakby bynajmniej wynosiłem z domu później różnego rodzaju e, jakieś lepsze sprzęty, żeby tylko mieć pieniądze na alkohol. Ale to mniejsza o to, kochani. I też druga sprawa, żeby może są tu jakieś, może są tu jakieś, może są tu jacyś rodzice, którzy e, mają jakieś właśnie problemy mm, jakieś z dziećmi swoimi. Modlą się nieustannie i nic, i bez skutku, chcą się poddać. Pamiętaj, kochany rodzicu, kochana mamo, kochany tato, módl się nieustannie. Pamiętaj, że każda twoja modlitwa jest wysłuchana. Nie ma jakichś takich trudnych przypadków. Ja jestem przekonany o tym, że przyjdzie ta odpowiednia chwila, odpowiedni moment, a Bóg dotknie serca twojej córki, twojego syna. Tylko musisz naprawdę cierpliwie zanosić modlitwy do Boga i całym sercem prosić Go naprawdę i wierzyć w to, że Bóg go uzdrowi i ją uzdrowi. Może ze swojego męża, albo mąż ze swoją żonę, może jakieś problemy są. Naprawdę warto jest się modlić za siebie nawzajem przede wszystkim. Nieustannie błagać Jezusa.
Jak życie nam pokazuje, że tylu ludzi, zobaczcie, jakiś, jakiś, jakiś po prostu już, którzy naprawdę już byli skreśleni w oczach ludzi, w oczach ludzi, byli skreśleni, już ludzie nie dawali im żadnych szans, jacyś mordercy, jakiś jacyś, nie? Lekko powiedziane, nie? Mordercy. Ale ludzie, którzy naprawdę już nie, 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 no w oczach innych byli już naprawdę już totalnym dnem, nie? Właśnie zobaczcie, jak Bóg podnosi tych ludzi, uzdrawia ich serca. Byli szataniści, załóżmy, nie? Którzy później promują różaniec. Bartolo Longo, błogosławiony. Niesamowite historie, kochani, naprawdę. I zobaczcie, święty Augustyn na przykład, jacyś rozpustnicy. Zobaczcie, święty Franciszek, jak przecież żył wcześniej. Obejrzyjcie sobie film na tam święty Franciszek z Asyżu. A później się nawrócił. Niesamowicie, to wszystko Bóg, Bóg dopomaga, by tylko człowiek współpracował właśnie z Bożą łaską. Bóg przychodzi z łaską, Bóg przychodzi z pomocą, aby człowiek współpracował tylko z Bogiem. Nieustannie się do Niego modlił o pomoc. Bóg uczyni tych ludzi świętymi, naprawdę. Zobacz, święta Monika, dwanaście czy czternaście lat modliła się za swego syna. No się nawrócił, został biskupem Kartaginy. Święty Augustyn, kupcie sobie wyznania, książkę. Niesamowite, szczere wyznania jego. Nie, nie, naprawdę nieprawdopodobne. Wielka mądrość jest z tym. Bardzo tak na czynniki pierwsze rozkminia swoje życie, jak żył w grzechach, w lubieżnościach, w kradzieżach. A jak później się nawracał, jak to wszystko tak na czynniki pierwsze. No, no niesamowity, niesamowita mądrość, wielka mądrość. Dlatego nigdy, nigdy nie upadajcie na duchu, kochani rodzice, jeśli się modlicie za wasze dzieci. Ja wierzę, ja będę również polecał wasze rodziny, szczególnie tych, co piszecie do mnie, te, te dzieci. Yy, bo wiem, że modlitwa ma wielką moc. Wielką moc posiada modlitwa. Jeśli człowiek sercem wierzy jeszcze, że Bóg może do tej osoby przyjść i ją uzdrowić. Dlatego nigdy nie upadajcie na duchu, tylko ufajcie Jezusowi, ufajcie Jemu, ufajcie Jemu, powierzajcie te dzieci Jego sercu, Jego opatrzności. On będzie uzdrawiał pomalutku, pomalutku. On tak jak chce będzie może kierował jakimiś okolicznościami tak, że człowiek zawoła do Boga. Także pamiętajcie, że On wie najlepiej, On, my tylko widzimy, jak to się mówi, pewną, jak jedziemy drogą samochodem, to, to widzimy tylko kawałek, kawałek drogi, tak, do jakiegoś pewnego zakrętu. Dalej już nie widzimy, nie? Tak, tak właśnie jest z ufnością, ale wiemy, że Bóg ogarnia wzrokiem całą drogę. Dlatego na tym polega ufność, że ty może czegoś nie wiesz, nie, nie, nie widzisz, nie przewidujesz, jak będzie może, jak, jak, się, jak, jak się coś wydarzy. Ale Bóg wie, tylko ufaj i módl się, módl się, módl się, módl się, jeszcze raz się módl. Nigdy nie, nie podupadaj na duchu. Yy, Nawet jakbyś miała jakieś posłuchy, jakieś myśli, że twoja modlitwa jest może niewysłuchiwana, może że o coś, inne, o coś innego powinnaś się modlić. To jest, pamiętaj, pokusa. Módl się o święte, dobre życie, o świętość dla swoich dzieci, o zbawienie, o czyste, dobre serce, czyste, dobre sumienie. A Pan Bóg będzie swoją, będzie, będzie działał, już zobaczysz. Także nigdy nie upadaj na duchu. I pamiętaj, zawsze możesz do mnie napisać. Może jesteś rodzicem, nie wiem, może jesteś, potrzebujesz jakiejś pomocy, porozmawiać. To ja służę uprzejmie. Zawsze możemy się spotkać, pospacerować sobie, porozmawiać, porozkminiać, pomodlić się wspólnie. Pan Jezus powiedział, że dwóch albo trzech zebranych jest w imię moje, tam jestem pośród nich. Jeżeli dwóch z was o coś zgodnie prosić będą w imię moje, tego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Także pamiętajcie, kochani rodzice, o tych słowach, módlcie się razem wspólnie za dzieci, za siebie nawzajem. A wszystko będzie dobrze, kochani, no. Naprawdę, tylu, tyle jest na świecie różnych, różnego rodzaju przypadków, znaczy nie przypadków, no, ale takich sytuacji, no, życiowych, gdzie Bóg naprawdę już z, z najgorszego bagna, jak to się mówi, wyciągał ludzi. Dlatego nie ma takiej sytuacji, nie ma jakiegoś przegranego człowieka. Yy, nie można nikogo nigdy przekreślać, bo to Bóg niesamowite rzeczy potrafi zrobić z człowiekiem. Yy, jak potrafi zmienić serce, jak uwrażliwić, jak po prostu włożyć w to serce Jego miłość, jak to serce jest wypełnione miłością później, jak kocha ludzi, jak im chce pomagać. Bo sam Bóg w tym sercu mieszka, kochana siostro, bracie. Módl się do Jezusa, by Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego, Panie. Ty jesteś moim Bogiem, Jezu. Ja Ci się oddaję na Twoją służbę, Panie. Tyle zła w życiu zrobiłem. Teraz chcę, Panie, ofiarować swoje życie na Twoją służbę, Jezu, żeby ludzie Cię poznali, pokochali, żeby przychodzili, Panie, przy Najświętszy Sakrament do Ciebie, szukali ratunku, żeby modlili się, modlili się, przyjmowali ciało Twoje, Panie, żeby mieli pokój, żeby spowiadali się, Jezu. Ty jesteś Bogiem, Panie. Ty przygotowałeś dla nas życie wieczne, kochany Zbawicielu. Naprawdę, zobaczysz, kochana siostro, bracie, kochany rodzicu, że wszystko się ułoży, zobaczysz, tylko nigdy nie ustawaj na modlitwie, bo to będzie pokusa, jeśli będziesz podważ... zły duch będzie przychodził do ciebie, będzie w trudnych chwilach szczególnie w jakiś, chciał zasiać jakieś zwątpienie, abyś się dalej nie modliła, bo to nie ma sensu, że będzie, będzie chciał podważyć twoją wiarę, twoją miłość do Boga. Pamiętaj, że wszystko to jest pokusa, to jest pokusa. Pamiętaj, trwaj niezachwianie w wierze, módl się nieustannie o wzrost wiary. Proś Maryję na różańcu, żeby cię uczyła miłości do Jezusa, przede wszystkim wytrwałości, wierności. Czasami może właśnie taki krzyż, może masz taki krzyż z synem, z córką, nie wiem, z mężem, mąż z żoną, na przykład, nie wiem.
To pamiętaj, że Bóg wszystko to przemieni. Uwierz mi, Bóg wszystko to przemieni. Tylko miej cierpliwość i módl się, wytrwale się módl i nigdy nie ustawaj. Także kochana siostro, bracie, pamiętaj, że jak jesteś w Białymstoku, napisz do mnie, spotkamy się sobie, porozkminiamy różne rzeczy. Masz jakieś może pytania do mnie, to, to też możesz napisać. Chętnie odpowiem, jak będę potrafił. Może z Boż-, z Bożą pomocą się uda. <laughs> Także ściskam Cię mocno, serdecznie Cię pozdrawiam i proszę Cię o modlitwę za mnie. Także niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pokój, dobro.